Pozdrawiam pana Tuska, bo uważam, że jest człowiekiem, który, jak widać, lubi promować to, co jest dobre. Dziwi mnie fakt oczywiście, że pan Tusk jest prowojenny, a nie antywojenny, tak jak robimy to my w bezpiecznej Polsce. Aczkolwiek no, widzę, że jest to jakiś początek być może dobrych naszych relacji. Jak widać, pan Tusk doprowadził do tego pana Hołownię, że jak widać jego partia bardzo cieniutko, bardzo cieniutko się pokazała w tych wyborach i tak naprawdę wszelkie takie minimalne zasięgi, o których myśleli, spadły. No ale jeżeli pan Hołownia powiedział, że będzie Putina wbijał w ziemię, no to dobrze wiemy, że Putin może nas wbić w ziemię, bo ma 8 tysięcy rakiet, które mogą nas po prostu załatwić, jeżeli chodzi o ładunek atomowy. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że nie możemy my jako Polska igrać z ogniem, a